Zapraszam na scenę marszałka województwa, pana Gustawa Marka Brzezina.
Dzień dobry Państwu. Po raz 13, tak jak zapowiedział Pan, rozpoczynamy galę najlepszych z najlepszych w regionie Warmii i Mazur. Jest mi niezmiernie miło przywitać Państwa wszystkich bardzo serdecznie w imieniu własnym, w imieniu zarządu województwa, samorządu województwa, ale również czynię to w imieniu kapituły, która dokonała wyboru najlepszy z najlepszych. Proszę Państwa, region Warmii i Mazur zmienia się bardzo pozytywnie. Dzieje się to w każdej sferze życia społecznego, gospodarczego, kulturowego. Osiągamy sukces. Widać nas nie tylko w kraju, widać nas również w Europie, widać nas na świecie. Dzieje się to, proszę Państwa, za przyczyną tych, którzy zdobywają swoją życiową szansę w swoich różnych działaniach, w swoich różnych branżach. Dzieje się to za przyczyną mieszkańców Warmii i Mazur. I chcemy w ten sposób, w sposób symboliczny, ale bardzo honorowy, wyróżnić laureatów, którzy powodują, że region Warmii i Mazur znajduje się w tym miejscu i kieruje się do dalszego rozwoju. Jest to też przykład, że można w pięknym regionie rozwijać się bardzo intensywnie, można pociągnąć za sobą całą rzeszę młodego pokolenia, która dobrym przykładem powinna świadczyć o naszej przyszłości. Serdecznie pragnę pogratulować wszystkim dzisiejszym laureatom, podziękować Państwu za przybycie, bo laur ma takie znaczenie honorowe wtedy, kiedy jest odbierany w obliczu publicznym. Z zaciekawieniem, bo powiem szczerze, że kapituła swoją tajemnicą okrywa laureatów do końca. Będę w imieniu, myślę, całego społeczeństwa regionu Warmii i Mazur dziękował i gratulował zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie marszałku, i prosimy o pozostanie na scenie już za chwilę pierwsze statuetki w pierwszej z wielu kategorii. Zaczynamy od sportu. Pierwszą nagrodzoną na dzisiejszej gali statuetką laur najlepszym z najlepszych jest Joanna Jędrzejczyk.
Pierwsza Polka w największej organizacji MMA na świecie, czyli UFC, wywalczyła mistrzostwo tej organizacji w wadze słomkowej. Nie dała sobie jak na razie odebrać tego pasa. Żebyśmy mieli wyobrażenie, czym jest ta organizacja, to walkę Asi w Melbourne na żywo obserwowało ponad 50 tysięcy osób w hali i kilka milionów przed telewizorami. Jest to druga osoba z naszego regionu, której postać znalazła się w grze komputerowej. Pierwszą postacią jest Mikołaj Kopernik, drugą postacią jest Joanna Jędrzejczyk. Kolejna osoba nagrodzona w kategorii sport to Konrad Bukowiecki. Tegoroczny mistrz Europy juniorów w pchnięciu kulą, wielokrotny rekordzista świata w tej konkurencji, wybrany wschodzącą gwiazdą europejskiej lekkoatletyki w 2016 roku. Będzie reprezentował Polskę na igrzyskach w Rio, wcześniej jeszcze przed nim matura, ale to jest człowiek pracy, który potrafi połączyć przygotowania do igrzysk z przygotowaniami do matury. Kolejny laur w kategorii sport to tym razem nie osoba, a wyjątkowe wydarzenie. Puchar Świata w siatkówce plażowej Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn. Organizatorzy i sportowcy dostarczyli fanom siatkówki plażowej rozrywki na najwyższym poziomie, a samo wydarzenie to marka budująca wizerunek Olsztyna i całego regionu. Puchar Świata w siatkówce plażowej Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn.
Szanowni Państwo, my nie chcemy łamać konwenantów, ale również dla Pana Marszałka oczywiście w podziękowaniu kapitule za wybór, piękną pamiątkę zeszłorocznego turnieju. Dziękujemy bardzo.
Czas na kolejną kategorię. Pierwszy nagrodzony w kategorii Kultura, Sztuka i Muzyka Włodzimierz Kowalewski. Najlepszym z najlepszych w kategorii Kultura, Sztuka i Muzyka Międzynarodowy Festiwal Teatralny Demoludy. Cały zespół ludzi, którzy pracowali przy Demoludach, nasz Warmińsko-Mazurski, Olsztyński Festiwal Teatralny.
Proszę Państwa, przyszliśmy tutaj w takiej liczbie, dlatego że podobno modły zbiorowe są silniejsze od indywidualnych, a właśnie modlimy się, żeby kolejna edycja jubileuszowa, 10. mogła się odbyć. Dlatego modlimy się przede wszystkim do możnych tego świata, żeby wsparli nasz festiwal Demoludy Nowa Europa.
Bardzo. Z najlepszych w tej kategorii to Michał Młotek. Pogranicza Prus Wschodnich i Polski. W ubiegłym roku ukazała się Noc Patagonów, pierwsza polska powieść o poszukiwaczach skarbów zapowiadająca serię książek o niewyjaśnionych tajemnicach minionych wieków. Nagrodzeni w kategorii Kultura, sztuka, muzyka. Kilka kroków do przodu poproszę. W kategorii edukacja statuetkę odbierze pani Magdalena Rudnicka. W kategorii edukacja laur najlepszym z najlepszych otrzymuje też Zespół Placówek Edukacyjnych w Olsztynie. A ta placówka to znana w całej Polsce bardzo innowacyjna, nowoczesna placówka kształcąca dzieci i młodzież z niepełnosprawnościami. Od wielu lat udowadnia, że szkoła z Warmii i Mazur może być liderem i prekursorem działań edukacyjnych, wzorem dla innych placówek nie tylko w kraju, ale i w całej Europie. Wykorzystywane są tutaj najnowocześniejsze metody rehabilitacyjne i edukacyjne, czego efektem są zaskakujące osiągnięcia uczniów. Statuetkę w kategorii edukacja otrzymuje również Wydział Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Krajowe Naukowe Ośrodki Wiodące to flagowe jednostki polskiej nauki. Olsztyńska Weterynaria jest pierwszym wydziałem na uczelni, który znalazł się w konsorcjum o takim statusie. Olsztynka. Pokazaliśmy już, że na Warmii i Mazurach w pięknych okolicznościach przyrody można trenować, uprawiać sport i odnosić sukcesy, można tworzyć, można edukować. Kolejna kategoria, bardzo szczególna, przełamywanie barier. W tej kategorii statuetkę odbierze Monika Dąbrowska. Pomysłodawczyni i organizatorka akcji Bieg na 6 łap. Chodzi o uprawianie aktywności fizycznej w towarzystwie psów ze schroniska. Wszyscy ci, którzy biegają, spacerują, mogą, zamiast robić to samemu w lesie, mogą zabrać na taki spacer lub trening zwierzęta ze schroniska. Akcja spotkała się z dużym odzewem. Bieg odbywa się w 32 miastach w całej Polsce. Kategoria przełamywanie barier. Kolejny laureat to doktor nauk medycznych Tomasz Waśniewski, ordynator oddziału ginekologiczno-położniczego oraz oddziału ginekologii onkologicznej w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie. W czerwcu odebrał wyróżnienie za krioprezerwację tkanki jajnika u pacjentek poddanych leczeniu onkologicznemu Oncofertility. To jest połączenie onkologii i płodności. Metoda krioprezerwacji jest jedyną szansą na naturalne zajście w ciążę dla kobiet poddanych chemioterapii lub radioterapii. I kolejna statuetka w kategorii przełamywanie barier. Gmina Miejska Ostróda. W budynku regularnie odbywają się wystawy, zajęcia warsztatowe, spotkania dyskusyjne, wieczory tematyczne.
Dworzec w Ostródzie, bardzo piękny, fantastycznie odnowiony. Polecam wysiąść chociaż na minutę z pociągu, jak się pociąg zatrzyma. I mamy wszystkich nagrodzonych w kategorii przełamywanie barier. Produkcja żywności i sztuka kulinarna. Statuetkę otrzymuje cydr Kwaśne Jabłko Ewa i Marcin Wiechowscy. Z jabłek wyhodowanych we własnym sadzie, czyli takie kulinarne rękodzieło. Regularnie zdobywa medale podczas polskich konkursów winiarskich, ale najwyższym dotąd laurem jest wyróżnienie zdobyte w Wielkiej Brytanii, kraju o bogatych tradycjach cydrowniczych. To na szczęście. Kwaśne Jabłko to również zagubione w polu siedlisko, gospodarstwo agroturystyczne prowadzone przez panią Ewę i pana Marcina. I to oni stoją za sukcesem cydru Kwaśne Jabłko. Pan Dariusz Struciński, szef kuchni w hotelu Anders. Od ponad 20 lat szef kuchni hotelu Anders w Starych Jabłonkach, honorowy prezes prestiżowej Fundacji Klubu Szefów Kuchni, odznaczony medalem Komisji Edukacji Narodowej. Trzecia statuetka w tej smacznej kategorii to Browar Kormoran. Ileż tych medali, ileż tych nagród jest, wymieńmy tylko te ostatnie. Brązowy medal w kategorii Porter Bałtycki za Porter Warmiński w konkursie European Beer Star. 5 medali dla produktów browaru Kormoran na czwartym Międzynarodowym Kongresie Browarników. Statuetka dla hotelu Młyn Klekotki and Sento Spa. Hotel Młyn Klekotki to odrestaurowany XVII-wieczny młyn wodny usytuowany między Morągiem, Pasłękiem a Ornetą. Aranżacja hotelowych wnętrz nawiązuje do stylistyki rustykalnej. Kolejna statuetka to Folwark Łękuk, ośrodek aktywnej rekreacji Izabela i Krzysztof Przyłódcy. Folwark Łękuk to nowoczesny ośrodek agroturystyczny na Mazurach nad urokliwym jeziorem na skraju Puszczy Boreckiej. Folwark to rodzinna firma, która powstała 10 lat temu. Pan Krzysztof jest laureatem nagrody Ludzie, którzy zmieniają biznes w konkursie, w którym nagradzane są osoby przyczyniające się do promocji idei społecznej odpowiedzialności biznesu w Polsce. Statuetkę w kategorii turystyka otrzymuje również hotel San Bruno w Giżycku. Hotel San Bruno w Giżycku to kurort w samym sercu Mazur z siedzibą w odrestaurowanym zamku z XIII wieku. Blisko stąd na wszystkie mazurskie jeziora, a w nowoczesnej ekomalinie czekają luksusowe jachty i łodzie. Statuetkę w kategorii Innowacje i Rozwój otrzymuje Kaczkan, Zakład Produkcji Drzewnej Józef Kaczkan, Spółka Jawna. A firma Kaczkan to jeden z głównych eksporterów na Warmii i Mazurach. Naturalne polskie podłogi drewniane cieszą się wielkim uznaniem wśród zagranicznych klientów. Przyczynia się do tego wysoka jakość produktu, precyzyjne wykonanie, innowacyjna technologia i poszanowanie środowiska naturalnego. Kolejna nagroda Innowacje i Rozwój. Diana i Aleks Kuprianow, Vermiculit Poland. Ognioodporność i dźwiękochłonność powodują, że wermikulit z powodzeniem stosowany jest w wielu gałęziach przemysłu. W budownictwie, ochronie środowiska, rolnictwie. Firma promuje nie tylko innowacyjne produkty, ale również kulturę pracy i prorodzinne nastawienie. Kolejny laur. Studio Form Architektonicznych Pantel, architekt Tomasz Lella.
Architekci z naszego rejonu pokazali, że port lotniczy może być miejscem przytulnym, przyjaznym i po prostu ładnym. Nagrodzeni w kategorii innowacje i rozwój. Przed nami dwa wyjątkowe wyróżnienia. Są nimi diamentowe laury, przyznawane za ponadprzeciętne osiągnięcia, za szczególne działania oraz wyjątkowo cenne inicjatywy podejmowane na rzecz innych ludzi oraz środowiska lokalnego. Taki diamentowy laur otrzymuje Krzysztof Hołowczyc. Diamentowy laur odbierze Andrzej Kalitowicz, menadżer Krzysztofa Hołowczyca. Zapraszam. Koniec wyczynowego kręcenia kierownicą na najwyższym poziomie. Rok 2016 to wyścigi rallycross, oczywiście na najwyższym jak na mistrza przystało poziomie. Krzysztof Hołowczyc, diamentowy laur. I drugi diamentowy laur otrzymuje firma, która kilka razy była nagradzana na tych galach. Firma, z której naprawdę możemy być dumni i zawsze to powtarzam, mówiłem to też przy poprzednich galach, gdybyśmy 15 lat temu próbowali sobie wyobrazić to, co ta firma produkuje, no to to mogło się znaleźć tylko w jakiejś powieści lub filmie science fiction. Diamentowy laur otrzymuje Zortrax S.A. Przykład innowacyjnego przedsiębiorstwa sprzedającego nowoczesne technologie. Za drukarkę 3D Inverger Zortrax otrzymał specjalną nagrodę Agencji Rozwoju Przemysłu. Warszawski Zortrax Store, salon połączony z Centrum Warsztatów i Szkoleń, to pierwszy taki lokal w tej części Europy. Dodajmy, że te wyjątkowe urządzenia drukarki 3D sprzedawane są na całym świecie. Firma Zortrax.
Twardy głaz, nawet tym, co sieją wiatr i zbierają burze. Tak samo ważny dąb jak łupina, wokół nikogo się nie kręci świat. Jedyne, co dziś masz, to ta chwila, bądź jak tak. Nie jest ważne to, jak składał się, a jeśli musisz, to.